I teraz jasny beżowy beż, jasny beżowy beż. Tak, Kasia. Masło maślane. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w niedzielę z dalszą częścią migreny. Wczoraj mi ta głowa bolała cały czas, wieczorem to już tak się rozhuśtało, a mieliśmy gości, no bo przyjechali rodzice dzieci na kulig i potem przyszli do nas na obiad, kolację zostali, więc pojechali coś po 20, 21 chyba nawet. I ja z tą migreną po prostu walczyłam mocno, ale potem jak tylko pojechali, jak zasnęłam, jak padłam z bólu, nawet bez mycia, słuchajcie, po prostu przyszłam tu na górę, dowlekłam się na górę wręcz i padłam. A potem co chwilę się budziłam, ból nie pozwalał mi spać i nawet moja kołdra obciążeniowa mi nie pomogła. Co chwilę zasnęłam, to miałam okropne sny, koszmary, rozmawiałam przez sen, aż sama się budziłam w momentach, kiedy mówiłam przez sen. Jestem wykończona, niewyspana, z bolącą głową, ale już leki mi się skończyły i przed chwilą się zarejestrowałam na czat Medicover i już sobie te leki ogarnęłam, w sensie receptę. Na 11:30 idziemy do kina, więc w drodze do kina po prostu je wykupię i wezmę sobie tą tabletkę. Rano wstałam, wykąpałam się, wzięłam bardzo długą, gorącą kąpiel w soli Epsom. 40 minut siedziałam w wannie, ale teraz mi tak zimno. Wybalsamowałam ciało, ubrałam się ładnie. Ubrałam sobie skórzaną spódniczkę, taką brązową, do tego S3In ją mam. Sweterek od Martusi, to jest ten milaszek w kolorze chabrowym i do tego kwiatek też brązowy, podobny do koloru spódniczki od Asi. Asia też dzierga właśnie kwiatki takie dla butiku Marty. Więc tak, żeby w tej migrenie lepiej się poczuć, po prostu wypielęgnowałam sobie ciało. Teraz pora na buźkę. Nakładamy serum z kofeiną. Fifi się ubiera i sprząta pokój. Mu powiedziałam, że przed pójściem do kina musi mieć ogarnięte, przygotowany do szkoły i posprzątany, bo potem jak wrócimy, to on musi przysiąść do matematyki.
Pouczyć się. Musi też przysiąść do lektury. Czy ja tu już nic nie mam? A mąż robi śniadanko. O nie, skończyło się. Ciekawe, czy mam jakieś serum w zapasach. Także zrobimy sobie też makijaż. Ja póki co sobie zrobiłam taką fryzurę, ale chyba mi się nie podoba. Po prostu kitkę i spięłam ją, wiecie, klamrą. Ale chyba tak lepiej. Chyba tak. Co ten Filip tam tak szura? I teraz kremik pod oczy. No, niesamowicie wielki jest ten krem pod oczy. Już taki niesamowicie dziwny, to znaczy dziwny, niespotykany, o tak. Luna, słuchajcie, coś nam kuleje na nóżkę, tylną prawą nóżkę. Zauważyliśmy wczoraj wieczorem, ale myśleliśmy, że może przez noc jej minie, ale nie. Będziemy ją dzisiaj obserwować. Jeśli to nie minie, to jutro czeka mnie z nią wizyta weterynarza, bo tak być nie może. No, my mamy beznadziejne schody na tarasie, na schodach wejściowych i na tym murku przed garażem. One są tak piekielnie śliskie. A jeszcze teraz, kiedy był śnieg, kiedy jest śnieg, to już w ogóle. Oj, tylko tutaj cała część mi boli po prostu głowy. Walczę, walczę, nie poddaję się, ale... Dobra, zrobię sobie taki mały, delikatny makijaż, żeby się, wiecie, lepiej poczuć. Cały czas Wam to powtarzam w tych moich vlogach, ale tak, robię makijaż po to, żeby po prostu odżyć. No, zblazwana jestem totalnie, musicie mi wybaczyć, ale walczę z bólem trzeci dzień. Walczę ze sobą, żeby żyć i egzystować, nie leżeć w łóżku. Nie chcę już leżeć w łóżku. Chcę zacząć żyć. Podkład.
Zauważyłyście ostatnio, że ja w ogóle nie nakładam pudru w tych makijażach? No nie nakładam, nie mam takiej potrzeby. Ten podkład po prostu daje mi ten komfort, że nie muszę nakładać pudru. I już. Podkład jest po prostu cudowny. Dajcie znać, czy się skusiłyście na niego i czy jesteście zadowolone. Nie jestem ciekawa, czy się skusiłyście. Szukam korektora. No tu się kłania porządek. Ale nie znajdę teraz korektora chyba. Więc przeciągnę trochę ten podkład pod oczy. O. Ok. I teraz zróbmy konturowanie na mokro. Uwielbiam te sztyfty do konturowania. One są tak wydajne i tak piękne. Tak pięknie modelują nam twarz. No, polecanko. Kremowe produkty, właśnie takie w stickach, dla mnie najlepiej się póki co sprawdziły. Ze wszystkich kremowych, jakie miałam, to te w stickach właśnie są dla mnie najlepsze. No, przed chwilą widziałam, sąsiadka pisała, czy się zajmę dziewczynkami dzisiaj. Ale napisałam jej, o której, no bo my lecimy do tego kina. Więc mam nadzieję, że zaraz odpiszę i będziemy mogły się dogadać. I dzisiaj nie róż, a właśnie morelka, bo bardziej mam wrażenie do niebieskiego i do brązu pasuje. Brzoskwiniowy róż, więc oczywiście Eveline numer 1. A i tak będzie bardziej słonecznie. O. No, nawet się stęskniłam za tym kolorem na policzku. Wczoraj wieczorem, kiedy dzieci sobie tutaj wieczorem włączyły bajkę, my zaczęliśmy grać w Scrabble z moją przyjaciółką i jej mężem.
Jeszcze przeciągnę na oczko.
I wiecie co, ja z tą migreną zapominałam słów. Ja miałam tak ciężkie myślenie, że po prostu był ubaw ze mnie popachy. No ale trudno się mówi. Niemniej zagrać w Scrabble było bardzo, bardzo miło. Wewnętrzny kącik dam jeszcze złotko. Takie mocno metaliczne.
Ok. I brewki. Powinnam zacząć od brew, ja nie wiem, ostatnio po prostu zaczynam od makijażu oka zamiast od brew. Nie wiem, coś mi się pozmieniało. Patrzcie, jak oko inaczej wygląda z pomalowaną brwią. Tak pięknie wygląda świat ośnieżony. Ten nasz świerk przed domem i czereśnia. Po prostu cudownie by było mieszkać w lesie. No ale chociaż mam namiastkę lasu i mam świerk przed domem, za który jestem bardzo wdzięczna. Za nic w świecie go nie zetniemy, bo on właśnie daje tą namiastkę lasu, za którą tęsknię, o której zawsze marzyłam. A trzeba być wdzięcznym za małe rzeczy, więc jestem wdzięczna za ten świerk. I cieszę się, że go mam. Dobra, mamy brwi. I teraz troszkę poprawimy kontur. Pojedzone śniadanko było takie, takie, takie dobre. Oczywiście jajo, bo to już nasza tradycja. Wychodzimy niedługo, więc usta, Fifi już się ubiera. I ja dzisiaj konturówka od Shein. Dziewczynki przyjdą na 15. A nas jeszcze czeka dzisiaj górka oczywiście. Więc może z dziewczynkami pójdziemy też na górkę. No i może jeszcze przyjaciółka podjedzie. Słuchajcie, mnie głowa przestała, więc cieszę się bardzo. Co by tu nałożyć? Choco Glamour w kolorze toffee.
Wróciliśmy z tego kina i jest 13:30, tak mnie głowa boli. A za półtorej godziny mają przyjść dziewczynki. Mam nadzieję, że mi przestanie boleć do tego czasu. Wzięłam już tabletkę, nawet wam przebitek nie nagrywałam z miasta, bo było tak pięknie biało. Ale oby szybko do domu. Zmiana planów co do obiadu. Wyjęłam z zamrażarki mięso na rosół. Mieliśmy dzisiaj zrobić rosół z samej gęsiny. Nastawiliśmy warzywa, zaczęło się gotować i nagle, wiecie, mięso ma od spodu taką folię i takiego jakby pampersa, taki materiał, który wchłania wilgoć. Ja tego nie zauważyłam, włożyłam do garnka z tym czymś i to się zaczęło gotować. Ta flizelina zaczęła się rozpuszczać, więc rosół do wyrzucenia. Alternatywny filet się rozmraża, nastawiłam już ziemniaki, gotują się, będę je piekła w airfryerze, tak jak ostatnio mężowi, bo to było pyszne. Zrobię sosik czosnkowy, sałatkę i stripsy z kurczaka w sezamie i powinno być pysznie. Także tak. Sąsiadka przyprowadziła dziewczynki, są już na górze. Bawiam się z Filipem i po obiedzie pójdziemy na górkę. Ja się chwilę zdrzemnęłam. Głowa przestała boleć, chociaż teraz czuję, że chyba przechodzi na drugą półkulę. Ale walczę. Cały czas walczę. Więc idę po sałatę, zrobię teraz sałatkę. Filet się odmraża i zrobię sosik czosnkowy.
No witajcie, witajcie moje kochane. Godzina 19. Nie poszliśmy ostatecznie na górkę. Z sąsiadkami też nie, po prostu posiedzieliśmy, zjedliśmy obiad, pogadaliśmy. Mam 5,5 tysiąca kroków, więc super. Cieszę się bardzo, ten spacer do kina właśnie zrobił to, że ten minimum został wykonany. Czekajcie, ściemnimy obraz, żeby nie skakał. Ale się świecę. Jak nie powiem co. Nie powiem co. Będę się myć, ale najpierw zrobimy pielęgnację, demakijaż. O tak, demakijaż. A my sobie zdążyłem sobie usiąść, coś obejrzeć, bo wczoraj oczywiście była sobota, więc był Outlander. Więc sobie obejrzymy, a do tego może jakiś inny film. A Filipek jeszcze przez godzinę. Kończy mi się masełko. Przez godzinę poczyta lekturę. Ale póki co demakijaż. Tak mi się nie podoba to światło. O, tak może lepiej. Ja się rano co prawda kąpałam, ale teraz sobie wezmę szybki prysznic. Dzień minął szybko, ale fajnie i spokojnie. Obiad ten awaryjny też wyszedł bardzo dobry. Takie mi wyszły dobre te schabowe. Ostatecznie <laughs> okazało się, że to nie filet, a schabik. I nawet dziewczynki zjadły. Do tego te pieczone ziemniaki z airfryera. Bardzo Wam polecam. Miałam zrobić sosik czosnkowy, ale skończył się majonez. Więc muszę zapisać na listę. Ok. Teraz Bielenda. Ja to na pewno kupię, jak tylko będzie promocja w Rossmannie. To jest No jestem już wykąpana. Fifi zaraz przyjdzie na górę. Mąż też. A ja tutaj sobie zrobię pielęgnację. Wczoraj z moich codziennych celów, <laughs> tych takich założonych z tyłu głowy, nie udało mi się wykonać lekcji języka hiszpańskiego, ani angielskiego, bo po prostu padłam w tej migrenie. Ale teraz już mnie ta głowa nie boli, leki zadziałały, więc zaraz sobie zrobię po prostu podwójnie lekcję za wczoraj i za dziś. I będzie git. Ale póki co. Tonik Isana. Polecanko. Ciekawa jestem, czy któraś z Was się skusiła i co Wy na to myślicie, na ten temat. Czy Wam tak samo przypasowało do gustu jak mnie. Ach, jaki to był dobry dzień. Pomimo bólu migreny, to po raz kolejny udało mi się zawalczyć o siebie. Nie położyć się do łóżka. Także cudnie. Naprawdę się cieszę. Muszę sobie do swojego kalendarzyka powpisywać kilka dat, ale to też zaraz, jak się położę. Co do dzisiejszego filmu Sonic 3, powiem Wam tak. Jak na bajkę. My w ogóle uwielbiamy tego typu bajki, że są normalni ludzie, postaci i animowane właśnie postaci, więc tego typu bajki nam się filmy najbardziej podobają, ale powiem Wam, że się lepiej bawiłam niż na Akademii Pana Kleksa, gdzie oczywiście nie wolno i nie można porównywać tych dwóch gatunków filmowych, ale jakby ktoś mnie miał zapytać, na którym filmie się lepiej bawiłam, to tak, na Soniku. Natomiast w Panu Kleksie były inne emocje. Tutaj w Soniku też pojawiła się taka fajna scena, gdzie rodzina i przyjaźń są bardzo ważne. I też w pewnym momencie przeszedł mnie dreszcz. No fajne. Fajny film. Podobał nam się bardzo. I tutaj byliśmy u nas w kinie w Stargardzie, byliśmy na małej sali. I my bardzo dawno nie byliśmy u nas w kinie, tym bardziej na małej sali. Powiem Wam, że mi się mega podobało.
Tam jest raptem 5 rzędów foteli. W tym na samej górze jest tylko 5 i my siedzieliśmy właśnie na tej samej górze. Obok nas siedziała taka babcia z wnusiem, ja wiem, może 3 lata, ale ten wnusio po 15 minutach stwierdził i powiedział babci, że się boi, więc babcia wyszła z nim i siedzieliśmy sami, ale bardzo przyjemnie się tam siedziało, naprawdę. Na tej małej sali. Ja dużą salą jestem rozczarowana u nas w Stargardzie w kinie, natomiast ta mała sala super. Co chciałam powiedzieć, że ten ekran w porównaniu do ilości foteli jest mega gigantyczny, więc to jest bardzo fajne. Dobra, serum już też. Hyc, hyc, hyc. No, przed chwilą rozegraliśmy też rodzinną rozgrywkę Scrabble, ale Filip dał czadu. Mega, na początku tak ciężko, ciężko, ciężko było mu załapać, o co chodzi, ale potem świetnie. Mi się udało ułożyć najdłuższe słowo w historii Scrabble, wcierki. <laughs> Jakże kosmetyczne. Na 6 liter. Nigdy takiego długiego słowa nie ułożyłem chyba. Jak gramy. Już z 2 lata nie graliśmy. Więc miło było wczoraj wyciągnąć Scrabble. Przypomnieć sobie właśnie z przyjaciółką, jak to się gra. No i dzisiaj właśnie rozegraliśmy we trójkę. Także mega, mega, mega fajnie. Dobra. Pielęgnacja zrobiona. Biorę wodę. Jeśli to wypiję, chociaż wątpię, bo potem w nocy wstaję siku. Ale nawet jakbym wypiła jeszcze ze 2 łyki, to będę miała 1,5 litra, więc sukces.